Jedna mała zmiana perspektywy, sposobu patrzenia na świat może wzmocnić niesamowicie twoją psychologię. I to jest to. Za każdym razem, jak obejrzysz jakiś mój film i może uważasz, że pomogłem ci, to dodaj sobie tą perspektywę. Nie ja pomogłem ci, tylko ty sam sobie pomogłeś. Za każdym razem, jak ktoś ci pomoże, jak ktoś ci da coś, jak coś z zewnątrz pomoże ci, jak ktoś ci da jakieś informacje, ja ci dałem jakieś informacje, coś, czego nie wiedziałeś, to dodaj taką perspektywę, że owszem, na pewnej płaszczyźnie ta osoba mi pomogła, dała mi coś, czego nie miałem, ale to jest manifestacja, to jest skutek uboczny tego, że ja sobie pomogłem w głębi. W taki sposób. Jesteś otwarty. Słuchasz, szukasz, chcesz. Rozwijasz się, robisz pewne rzeczy, dzięki temu wchodzisz na pewne wibracje. Nastawiasz siebie jak radio na pewną częstotliwość. I to, co odbierzesz, ta pomoc, te słowa, to, co ja ci powiem, to, co usłyszysz, to jest ta piosenka, która gra na tej częstotliwości i ty weszłeś na tą częstotliwość. Bo te piosenki grają cały czas. Grają. Wszędzie. Te informacje są wszędzie. Chodzi o to, czy ty nastawisz się na tą częstotliwość, czy nie. Jesteśmy jak radio. Twoja praca jest nastawić się na pewną częstotliwość. Jak nastawisz się na pewną częstotliwość, to tam dzieją się takie rzeczy. Takie informacje są. Tam jest pomoc. I jak zrozumiesz to, jak wprowadzisz tą perspektywę, to będziesz chodził i owszem, będziesz dziękował ludziom za pomoc. Nie? Ktoś ci pomoże, powiesz dziękuję, dziękuję ci za to. A jednocześnie wiesz, że ty to robisz. Że ty jesteś tą osobą, która pomaga sobie. Robiąc pewne rzeczy, będąc w pewnej wibracji, gdzie możesz zyskać coś, gdzie możesz mieć coś. I podziękujesz, owszem. I pomożesz komuś. To, że pomożesz komuś, to jest twoja piosenka, to co ty grasz. Bo jesteśmy radio, nastawiamy się na pewną częstotliwość i odbieramy, a jednocześnie nadajemy też. I nadając, wchodzisz w częstotliwość. To wszystko jest powiązane. Jak nadajesz pomocą, zobaczysz kogoś, pierwszy dzień w szkole <laughs> na przykład, albo pierwszy dzień w pracy. Zobaczysz, że ktoś ma problem. To to, że ty pomożesz, to jest twoja częstotliwość. To jest twoja wibracja. Jaką wibrację wprowadzasz w swoje życie? Pomoc? Dostaniesz pomoc. Wprowadzasz w świat więcej pomocy i będzie więcej pomocy w twoim świecie i ogólnie na całym świecie. Bo jak jedna osoba podniesie trochę swoją wibrację, to cały świat się zmienia o trochę.
Więc pomożesz komuś, to jest twoja piosenka. Teraz ta osoba, czy przyjmie tą pomoc, czy nie, to jest jego wibracja i na to nie masz wpływu. To jest sprawa tej osoby. Są ludzie, którym pomożesz, dasz im złoto, dasz im złote porady i nie usłyszą, nie przejdzie, nie przyjmą tego. Na to już nie masz wpływu. Bo możesz pomagać, nie? Ale to może nie być przyjęte. Może ktoś nie przyjąć tej pomocy albo nie skorzystać z niej. Więc ta osoba musi stworzyć sobie pomoc, bo nawet jak ty dasz, to jest twoja wibracja. Ty dasz, to ta osoba przez to, że nie jest kompatybilna z taką piosenką, to niby będzie pomoc, ale dla tej osoby nie będzie pomocy. Więc za każdym razem jak słyszę rzeczy typu Gracjan, jesteś niesamowity, Gracjan, ty wiesz dużo rzeczy. Nie, to nie ja, to ty. To ty wchodzisz na pewną częstotliwość. To ty szukasz siebie poklep. I jednocześnie podziękuj. Podziękuj. Fajnie jest podziękować, nie? Wdzięczność. Ale rozum, że to, co się dzieje zewnętrznie, ta manifestacja, ta fizyczna manifestacja, że ja jestem tu, ty jesteś tam, ja jestem tą osobą, ty jesteś tą osobą i ja tobie pomogłem, to jest manifestacja tego, co ty zapracowałeś sobie. I teraz jak zrozumiesz to, jak wprowadzisz tą perspektywę, to co się dzieje? Zmienia się twoja psychologia. Większość ludzi na świecie działa na tej zasadzie, że ja nie mam siły i to coś z zewnątrz stało się mi i ja teraz nie mogę. Bóg mi pomoże. Ten anioł mi pomoże, da mi coś, da mi siłę, bo ja nie mam. Jak ludzie mówią, Bóg mi pomógł, ta osoba mi pomogła, to stawiają te rzeczy gdzieś tam wysoko i stawiają siebie nisko. Automatycznie. Automatycznie mówisz, że nie masz siły. I to jest łatwe i to jest fajne z jednej perspektywy. Łatwo jest powiedzieć, przytrafiła się ta rzecz i ja teraz nie mogę. Nie mogę. Widzicie? Ja chciałbym, ale nie mogę, bo przytrafiła mi się ta rzecz. Nie bierzesz odpowiedzialności. Wychodzi z ciebie odpowiedzialność. I to jest fajne, nie? Nie masz presji nad sobą. Bardzo łatwo jest powiedzieć, to coś tam, to nie moja wina, to coś tam. Ja jestem dobrym człowiekiem, ale nie mogę, bo to coś tam.
Czyste ręce. A jak powiesz, to co mi się przytrafi tutaj wszędzie, to jest moja sprawa, to już nagle jest presja nad tobą. Nagle już twoja psychologia jest taka, że ty to tworzysz. Ty tworzysz to wszystko. Ty tworzysz tą pomoc. Ty tworzysz tą pomoc. Ty to robisz. Jak twoja psychologia nasącza się tym rozumieniem, to każda twoja decyzja, każde twoje działanie wychodzi z takiego założenia, że ty masz siłę i automatyczne działania, automatyczne rzeczy, które zrobisz, będą z tym założeniem, że ty to robisz. I będzie gdzieś tam głęboko w tobie takie poczucie siły, że ty to robisz. I to jest wzmacnianie siebie. To jest mówienie tak, ja mam tą siłę, ja mogę. To ja to robię. I jednocześnie podziękuj. To jest trochę paradoks, bo człowiek może wziąć to tak absolutnie i powiedzieć, ja nie powiem dziękuję, bo ja sobie pomogłem. Tak, ty sobie pomogłeś. Nie chcesz okazać samemu sobie wdzięczność? Okaż tą wdzięczność, zmanifestuj tą wdzięczność, mówiąc to pewnej osobie. Bo ta osoba jesteś ty. To jest ta osoba, ty pomogłeś sobie i ta osoba manifestuje to dla ciebie. Nie chcesz podziękować sobie? Wdzięczność? Wchodzisz na wyższe wibracje wdzięcznością. Do świata dodaje się trochę więcej wdzięczności. Wdzięczność to jest poczucie fajności. Jak jesteś wdzięczny, to ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie, ale się cieszę. To jest radość, to jest fajna wibracja. Nie chcesz tego dać? Dlaczego nie? Chodzi o to, żeby patrzeć, widzieć tą iluzję, nie? Że jesteśmy separowani, ty jesteś tą osobą, ja jestem tą osobą. A jednocześnie rozumiejąc, że tak to działa tutaj, jednocześnie jak rozumiesz, że ten człowiek tam to jestem ja wcielony w inne ciało, w inną perspektywę. To jestem ja. I zauważysz to cały czas. Zauważysz to w codzienności, że ci ludzie to są tobą. Jak zobaczysz pewną osobę, która jest arogancka i o, spinasz się, ale arogancja, nie czujesz się komfortowo przy pewnej osobie, bo jest arogancka i bardzo ekspresyjna.
Tak samo podchodzisz do swojej arogancji, do swojej ekspresji. Może masz przytłumioną i widzisz to, że ta osoba jest tą cechą w tobie, która się pojawia. I widzisz siebie, widzisz to coś, co ukryłeś w sobie. Widzisz, jak podchodzisz do swojej własnej arogancji, do siebie. Patrząc się na tą osobę i podchodzisz w pewien, powiedzmy, nieprzyjemny sposób do arogancji, to tak podchodzisz do siebie, do swojej arogancji, do swojej takiej ekspresji. I wszystkim powiązanym z tą arogancją, wokół arogancji, nie? To jak mówisz, podchodzę do tej osoby w taki sposób, to praktycznie jednocześnie mówisz, podchodzę do siebie w taki sposób. Cały czas pojawia się ta jedność. Jak to się rozwija, duchowo też, to widzi to. Widzi to, że ty jesteś mną w innym ciele, z innymi perspektywami. Pokazujesz mi inną część mnie. To jak podejdę do ciebie, to praktycznie jest jak podchodzę do siebie. Więc jak siada ci ta perspektywa w głowie, to przychodzi więcej odpowiedzialności, jest więcej presji na tobie, ale też jednocześnie razem z tym idzie siła. Idzie taka wewnętrzna siła i taka wiedza, że ty tworzysz to wszystko. I wiele razy zobaczysz, jak wchodzi ci to do głowy i twoja psychologia się zmienia, to twoje automatyczne reakcje będą z takim założeniem, że tak, przecież ja mam siłę. Stanie się coś, to co ci przyjdzie do głowy będzie przefiltrowane przez to, że ty możesz i masz siłę i możesz znaleźć rozwiązanie i nie ja jestem bezsilny i coś innego tam gdzieś może mi pomoże albo nie, nie wiem. Inne uczucie, inna wibracja. Wibracja siły albo wibracja jestem na litości tego, co się stanie. Tak zmieni ci się psychologia. Jak zaczniesz widzieć, że to, co usłyszałeś, to, co napiszę ci w mailu, te odpowiedzi, które dostaniesz, one nie są ode mnie. One są od ciebie. I ty zasługujesz sobie na te odpowiedzi. Ty zasługujesz. Cokolwiek usłyszysz, to ty sobie zasłużyłeś na to. Ty to tworzysz. To jest twoja regulacja twojej częstotliwości. I ty to robisz. Tyle. Jeżeli film jest pomocny, zostaw lajka. Jeżeli interesuje cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.